Hi, moje ladies, jest wtorek, a jak wtorek to Mars, a jak Mars to energia przywództwa, bycie liderem. Zatem sprawdźmy, jaki autorytet wymaga teraz głosu, dojścia do głosu. No i jak oczywiście, jak Mars to baran, oczywiście, że tak. Przede wszystkim twoje marzenia, przede wszystkim twoja pewność siebie i przede wszystkim piękno umysłu. Na spodzie mamy Plutona, czyli cień i mistycyzm. Ojoj, ale tu się podziało, rybcia. Ajaj. Tęsknisz za czymś, za czymś, coś, co się rozpadło. I na tych kolcach, które żeś wystawiła, tutaj rosną kwiatki, więc nie jest tak źle. Natomiast przede wszystkim powinnaś mieć na tyle pewności siebie, żeby iść po te marzenia i od nowa tak jakby wzniecić te swoje uczucia marzeń, poczucia marzeń. Oczywiście może przyjść do ciebie jakaś miłość, moja droga, sierpień, wrzesień. I to będzie osoba, za którą ty tęsknisz i osoba, z którą nie masz kontaktu, ale ona powraca. A na jakiego czorta? O, trawa nie była tam tak zielona, jak pan sobie wymyślił tam. Ja bym powiedziała nawet w lipcu, nawet w lipcu. Duże zubożenie emocjonalne z powodu twojego braku. Aj, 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 aj. Pan chce lekkości, zabawy i jeszcze diabeł. No niech cię, frajero, no. Pan tutaj miało być czytanie o zupełnie czymś innym, a jak zwykle idzie gdzie indziej. Pan tu będzie chciał spełnienia, spełnienia tu będzie chciał, ale dla siebie, no przecież nie dla ciebie, no. Będzie chciał odnowy tej relacji, ale dobra, wracamy do twoich autorytetów.
Pięknie mi się to wszystko tu pokrywa. Przede wszystkim sprawiedliwość, równowaga i harmonia, której na chwilę obecną ci brak. Dlaczego? Dlatego, że cierpisz. Dlaczego cierpisz? Bo nie odpuściłaś. Więc tutaj skupiamy się na harmonii, czyli odpuszczamy. Utracone marzenia, moja droga. Ty masz zbyt duże poczucie winy na chwilę obecną, tak jakbyś uważała, że nie zasługujesz na te marzenia, że to się spełni. Większa odwaga w biznesie lub w pracy, w tym, co tworzysz. Więcej nadziei. I zacznij też otwierać się na przyjmowanie tych pieniędzy. Przede wszystkim też uwolnij się od tego, że oceniasz siebie względem tego tak, jak oceniają cię inni. To jest bardzo duży błąd. Ego wywalone w kosmos, babo. Trochę trzeba tutaj spuścić z tonu, z tej dumy i ruszyć trochę bardziej z tymi emocjami dziewczyny. Bo wy tak z jednej strony, no jest ten kielich tu, tak, nasz wewnętrzny. Tylko wy nie działacie w momencie, w którym on jest chociażby na wpół pełny, czyli jeśli jesteście gdzieś tam zaangażowane emocjonalnie, to nie działacie na innych płaszczyznach. W momencie, w którym ten wasz wewnętrzny kielich jest pusty, czyli nie ma w nim miłości, to zapierdalacie wszędzie dookoła. No tak, to ani nie będzie wilk syty i owca cała. I tutaj, moja droga, chodzi o tą równowagę przede wszystkim. Równowaga. Dobra, jedziemy, jakieś karty rady ci wyciągnę. Ale te czytania u mnie to są po prostu, ojej. Ma być jedno, wyjdzie drugie, no. No i co ja zrobię? Nie bój się swojej wewnętrznej prawdy. Przede wszystkim doznasz jakiegoś olśnienia też. Coś ci przyjdzie, jakiś błysk. Ktoś ciebie obserwuje od wiosny. No i trzeba będzie tutaj podejmować decyzję. Czy ty się przypadkiem nie autosabotujesz? Czego ty chcesz tak naprawdę?
Jakaś karma rodzinna tutaj. Trzeba by było oczyścić ciało kauzalne dziewczyny. Bo tu jakieś te zakłamywanie, taki autosabotaż, tu niestety z rodziny, schematy rodzinne. Ciało kauzalne trzeba czyścić. Mamy i Marsa jakąś akcję, która doprowadzi cię do takiego trochę, taki szachpad będzie. Sama sobie narzucasz presję z tego żalu, z poczucia winy. Dobra, dla kogo czytałam, ale beznadziejne to czytanie. Po raz trzeci waga dziś. Koziorożec, rak, skorpion, panna, strzelec na spodzie, byk. Cały trygon ziemi. Bye.